Siemaneczko wszystkim, z tej strony jak zawsze Trevor. Dzisiaj jedziemy w całym komplecie. Mam nadzieję, że widzicie w lusterku. Ja, brat i tata. Jedziemy tak, bez celu, po prostu się przejechać. E, I stwierdziłem, że mm, opowiem wam e, o stoperach motocyklowych, w których jeżdżę. Są to stopery Motosafe, e, przeznaczone typowo do jazdy motocyklem. E, koszt takich stoperków to około stu złotych. E, nabyłem je jakoś w połowie zeszłego roku. E, przejechałem w nich z dziesięć tysięcy kilometrów, więc myślę, że co nieco mogę o nich powiedzieć. E, tak więc e, zacznijmy od początku. One przychodzą w bardzo ładnym opakowaniu. E, są trzy sztuki w środku i mm, są dwa rodzaje filtrów. Zielone i żółte, czy jak to woli tam pomarańczowe. Zielone filtry to są słabsze, a żółte są mocniejsze. Teoretycznie zielone do jazdy w mieście, a żółte e, na trasy. Ja jeżdżę w stoperach, e, filtrach zielonych, bo e, ja mam duży deflektor, który tłumi i wycisza znaczną część e, wiatru i tego hałasu, więc te zielone mi w zupełności wystarczą. Pierwsze wrażenie po założeniu, bardzo dziwne, jest takie uczucie wytłumienia, ale nie ma takiego uczucia pustki i w momencie rozmowy czy, czy przełykania śliny nie słyszymy takiego tego ujścia ciśnienia, tak jak założycie sobie normalne stopery z apteki, tego wtedy nie słychać. Naprawdę bardzo, bardzo wygodnie leżą w uchu. Wygodnie leżą w uchu, nie ma problemu z założeniem, nie wypadają z kanału słuchowego, nawet podczas zakładania kominiarki czy kasku. W moim wypadku takiego, takie coś nie miało miejsca. Ja musiałem sobie troszeczkę go przyciąć, bo dla mnie był za długi. No to tam trochę go przyciąłem, nie powiem wam ile, bo, bo robiłem to dawno, ale cały czas jeżdżę na tych stoperach, które są od początku i które kupiłem, tylko regularnie je czyszczę i myję w takiej letniej wodzie. No i kurde, te okulary mi coś przeszkadzają. Regularnie je czyszczę, myję i to im wystarczy do zachowania e, czystości, świeżości. E, jeżeli chodzi o sam materiał, materiał jest bardzo fajny, taki silikon chyba, który bardzo szybko dostosowuje się do temperatury ciała, więc no praktycznie tego nie czujemy.
Praktycznie stoperów nie czujemy w uchu. Nawet dłuższa jazda kilkugodzinna nie sprawia problemu, nie uciska nic w uchu. Dopiero po chyba siedmiu godzinach jazdy, no już odczuwałem taki lekki dyskomfort, ale no, no powiedzmy sobie, rzadko kto siedem godzin jeździ w stoperach i to praktycznie, że tak powiem, bez przerwy. Te stopery mają fajne, fajne etui, do którego możemy schować. Nie to, że one się tam walają w tym kurzu, w tym brudzie, a później ładujemy to do ucha. Tak więc jeździłem też w zwykłych stoperach z apteki, jednak one nie, nie spełniały moich oczekiwań, bo po pierwsze właśnie było takie uczucie próżni, bardzo ugniatały mnie w uchu. Po drugie, każde założenie kasku, no to było ściągnięcie albo, albo po prostu wypadał taki stoper. I przerobiłem chyba wszystkie, i te plastyczne, i takie te wciskane. Jeszcze, jeszcze w miarę jak cię mogę, to były te ze sznurkiem, całkiem niezłe. Ale tak, czy, czy warto było kupić takie stopery? Czy jeszcze raz bym je kupił? Powiem wam, że tak, że kupiłbym i na pewno kupię, jeżeli te mi się zniszczą, bo początkowo byłem do nich nastawiony bardzo sceptycznie, bo niedobrze mi się w nich jeździło, tak dziwnie. No, jeździło się dlatego dziwnie, bo założyłem od razu e, żółte, żółte filtry, które mocno tłumią i miałem takie wrażenie, bardzo cicho, bo tak, takie dziwne, naprawdę dziwne uczucie. I powiem wam, że teraz sobie nie wyobrażam jazdy bez stoperów, bo jest dużo ciszej, dbamy o słuch. W ogóle jazda staje się bardziej e, przyjemna. Ten pęd wiatru naprawdę potrafi zmęczyć, tym bardziej jeżeli trasa trwa dłużej, to potrafi być upierdliwe. I wiecie, takie oznaki, że brzęczy wam w uszach albo piszczy, to jest to, że yy, e, wasz, wasz słuch po prostu otrzymał za wiele podczas jazdy, było za głośno. I to już są pierwsze takie oznaki, które świadczą o tym, że jest za głośno i było za głośno. Ło! U, u, boż. Co tu się dzieje? Rozkokosił nam się tata. Eee, ale wracając do, do, do tych stoperów, to początkowo właśnie one do mnie nie przemawiały, jednak po którejś tam jeździe, po którymś kilometrze zrozumiałem, że to jest właśnie to i że nie były zmarnowane pieniądze. Eee, ja mogę wam e, polecić te stopery, bo jeżdżę w nich już jakiś czas, nic się z nimi nie dzieje, świetnie tłumią, słychać silnik, to co być powinno, a nie słychać wiatru. E, tak samo jak jeździłem na brata C B R C, również bardzo dobrze się e, spisują.
No tylko mówię, kwestia tego przyzwyczajenia, że coś mamy w uchu, jest ciszej mm, i, i będziecie na pewno zadowoleni, jeżeli sobie je kupicie. E, trochę zwlekałem z tym filmem, bo chciałem pojeździć e, więcej w nich, zobaczyć, czy wytrzymają, czy nie wytrzymają, jak się będą zachowywały później. E, I ja cały czas sobie je trzymam w tym etui, które było e, dane przez producenta i znakomicie się w tym sprawdza. Co jeszcze mogę o nich powiedzieć? Eee, no to to, że cena faktycznie jest odstraszająca dla większości ludzi. Jednak ja postawiłem, postanowiłem zaryzykować i teraz wiem, że <laughs> chyba do końca dni będę jeździł w stoperach, pomimo tego, że kask, który mam, no nie jest tam jakiś najgłośniejszy, bywają dużo głośniejsze, ale spróbujcie się przejechać w stoperach i bez nich. <laughs> Zrozumiecie różnicę. I tym kończę. Trzymajcie się. Na razie.